Mam fajny pomysł, żeby wam pokazać aż trzy przepisy w jednym filmie. Trzy sposoby na pudełka lunchowe. Zrobimy sobie sałatkę z tuńczyka. Sałatkę z tuńczyka. Co potrzebujemy? Potrzebujemy tuńczyka. Odsączymy sobie wodę i oczywiście użyjemy całego tuńczyka. Hac. Do tego tuńczyka dodamy kukurydzę, koperek. Drobno posiekamy. I teraz do sałatki i nasz łączący składnik, czyli majonez. I oczywiście wszystko doprawiamy solą i pieprzem. I teraz wszystko dokładnie mieszamy. Do tej miseczki trafi nasza tutaj sałatka z tuńczyka. Wszystko się zmieści? Wszystko się zmieści chyba. Nie wszystko. Położymy sobie tutaj pieczywo, tak wciśniemy ładnie. Dodamy pomidorki koktajlowe. Kolejny rządek, nasze pomidorki. I ostatni składnik naszego pudełka to borówki. My wrzucamy tu borówki. I oto nasze piękne pierwsze pudełko. Lecimy z kolejnym przepisem. Patelnia jest nam potrzebna. Co zrobimy? Moi drodzy, zrobimy sobie taką oszukaną pizzę. Ketchup. Hac. Ketchup zastąpi nam sos. Zobaczcie, rozsmarujcie sobie tutaj cieniutką warstwę. Druga strona też. Rozkładamy plastry salami. I teraz na to nasze mięsko tutaj przytrzemy sobie serek. Proszę bardzo. I teraz na górę. Hac. Dociskamy. Rozgrzana patelnia. Rozgrzana. Wrzucamy na patelnię. Najlepiej jakby patelnia była duża, żeby wam ta tortilla od razu się zmieściła. O, już czeka na nas tutaj patelnia. Później obrócimy na drugą stronę, podsmaży nam się z drugiej strony. Tu mamy taki magiczny pojemnik. Na co nam jest potrzebny ten pojemnik? Na nasz serek śmietankowy. Przekładamy do kontenerka. I teraz ściągamy i ciachamy na trójkąty. I teraz zobaczcie, wkładamy sobie wszystko do pojemniczka. Ładnie, wszystko się zmieści. Proszę bardzo. Brakuje nam tutaj troszkę owoców, więc użyjemy brzoskwinie. Bez pestki oczywiście. Bo jak zabieracie takie pudełko do pracy albo do szkoły, to nie macie czasu na obieranie tego, więc najlepiej to obrać sobie już wcześniej. I proszę, brzoskwinka. Jedna do Dariusza.
A to jeszcze nie wszystko. Teraz awokado. Hac. Wyciągamy pestkę. I sobie wyciągniemy to awokado tutaj pięknie. I to awokado pokroimy też w małe kawałki. Trochę więcej koloru tutaj będzie. Proszę bardzo. Kolejne pudełko gotowe. Zamykamy pudełeczko i spadamy do pracy. Ostatni sposób. Jeżeli zostaną wam ziemniaki po obiedzie, a na pewno wam zostają, to też wykorzystamy takie ziemniaczki. Naszą pierś z kurczaka przetniemy sobie tutaj wzdłuż. I nawet myślę, że na pół ją jeszcze ciachniemy. Teraz do miseczki. Kurczak, sok z cytryny, suszony tymianek, troszkę tego, hop, sól, pieprz i czosnek. I teraz pomieszamy to dokładnie i zostawimy tego kurczaka na chwilkę sobie, tak? Teraz czas na ziemniaki, bo na pewno zostały wam ziemniaczki po obiedzie. Takie właśnie. I pokroimy sobie je w co? W łódeczki, moi drodzy. I te ziemniaczki sobie z rozmarynem podsmażymy. Patelnia nam się rozgrzewa. Potrzebujemy oczywiście ulubioną oliwę Dariusza. Teraz tak. Ziemniaki, proszę bardzo. Ziółka do tego, troszkę soli. Żeby nam się to lepiej, łatwiej i smaczniej jadło, zrobimy sobie sosik do tego. Serek śmietankowy, do tego szczypiorek. Ziemniaczki prawie gotowe. Żeby tu nie szaleć za dużo, bo nie mamy czasu, przełożymy je do pudełka. I teraz na naszą rozgrzaną patelnię co trafia? Kurczak. Wracamy do naszego serka. Pieprz, sól, nic skomplikowanego. Możecie to szybko zrobić. Mieszamy dokładnie, żeby się nam składniki połączyły. Czas, żeby obrócić kurczaka. Chodźcie bliżej, chodźcie bliżej, zobaczcie, zobaczcie. O, idealny kurczak z grilla. Teraz sosik trafi do pojemnika. Jak tam kurczak? Kurczaka wrzucamy do pojemniczka. Właśnie, mamy jeszcze tajemną skrytkę. Do tajemnej skrytki wciskamy rukolę, winogronka i żeby zdrowo było, to orzechy. I to nasz ostatni gotowy zestaw. To co, moi drodzy, mam nadzieję, że te trzy zestawy wam się spodobały. Jeżeli tak, koniecznie dajcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, bo odcinki zawsze się pojawiają kiedy? Poniedziałek, środa, piątek. No i to już chyba by było tyle na dziś. Trzymajcie się, pozdro, DG.